Są dwie, więc jak wyjedzie jedna i ją rozwalę, to druga na pewno też wyskoczy. Spamem 18, mam nadzieję, że tylko że w plecy zaraz nie dostanę, ale plecy mi osłania jedna osoba. Za daleko. Dym. O Jezus. Jeszcze dwie. <laughs> Dobra, jedziemy. Robimy to na pancerz. Nawet widać tą dziurę w lufie. Nie przodem, nie przodem. O! Za bardzo się bujnął chyba. Zdążyliśmy go dorwać. Za bardzo się bujnął. O, bok, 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 bok. Wszystkie M18 muszą umrzeć. Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejedziemy się Panterą A i jeszcze taka informacja, zanim przejdziemy do profilu historycznego. Pantera A kiedyś miała battery rating 6.0 i tam musiała dostawać troszeczkę w tyłek, ponieważ bot, który zajmuje się oceną statystyk różnych czołgów na różnych battery ratingach, stwierdził, że jednak 6.0 to dla Pantery A jest za dużo i została ona przesunięta na battery rating 5.7. I troszeczkę kontrowersyjnie, ponieważ Pantera D w tym momencie jest bezużyteczna, moim znaczy jest dobra jako backup, ale jeżeli możecie mieć Panterę A na 5.7, to Pantera D będzie służyć tylko i wyłącznie po to, żeby wybadać Panterę A, a później będzie jako backup, bo jest po prostu gorsza. Ale przechodząc do profilu historycznego, to opowiem sobie w sumie po troszeczku o wszystkich trzech wersjach Panter, które były produkowane. No i zacznijmy od tego, że Pantery nazwa w dokumentach to jest SDKFZ 171. No i Pantery nie były jedynym podstawowym pojazdem hitlerowców. Rolę tę dzielił z Pancerem czwórką, gdyż do końca wojny powstało zaledwie niecałe 6000 sztuk Panter wszystkich wersji, co nie pozwalało na wymianę wszystkich Panzer czwórek po prostu, ale domyślnie Pantery miały w pełni zastąpić Panzer czwórki. Wóz wprowadzono do służby w 1943 roku jako bezpośrednią odpowiedź na radziecki czołg średni T-34. No i tutaj widać, że też nauczyli się od ruskich, jeżeli chodzi o pochyły pancerz. Wyciągnęli wnioski z pierwszych starć z teciakami. No i pierwszy chrzest bojowy tak de facto Pantery odbyły na Łuku Kurskim, gdzie Pantery Ausf D wersji D zawiodły z powodu licznych problemów technicznych. No i co ciekawe, w bitwie utracono około 150 czołgów tego typu z użytych 204, ale zdecydowana większość została stracona po prostu z powodu awarii napędu i silnika. Stąd też wzięła się ta jakby zła reputacja tych Panter co do awaryjności właśnie jednostki napędowej. Walki dowiodły jednak, no, że ten przedni pancerz jest praktycznie nieprzebijalny dla czołgów radzieckich z tamtego okresu.
Tylko kilka pojazdów zostało zniszczonych trafieniami bezpośrednimi lub pośrednimi gdzieś obok przez artylerię po prostu, gdzie rozerwało układ jezdny, gąsienice czy coś. Po prostu ten czołg musiał zostać porzucony, jeżeli nie dało się go ściągnąć z pola bitwy i naprawić. Niemcy oczywiście z tego też wszystkiego wyciągnęli wnioski, no i po wyeliminowaniu wad fabrycznych Pantery szybko stały się groźnym przeciwnikiem dla radzieckich sił pancernych i nie tylko. Przede wszystkim mamy tutaj grubszy pancerz i silniejsze działo, co dawało Panterze przewagę w pojedynkach z czołgami średnimi przeciwnika, bo przypominam, że ten czołg miał zastąpić Panzer czwórki, a Panzer czwórki to były czołgi średnie i Niemcy klasyfikowali Pantery jako również czołgi średnie, gdzie Rosjanie mieli te ciaki T-34, a Amerykanie mieli Shermany jako czołgi średnie. Poważną wadą tych Panter był również duży koszt produkcji jednej sztuki chociażby i czasochłonność również tej produkcji. Stąd też do końca wojny wyprodukowano zaledwie 6000 Panter różnych, niecałe 6000 Panter różnych wersji, tak jak powiedziałem. A trzeba wziąć pod uwagę, że łączna ilość wyprodukowanych czołgów T-34 i Shermanów to 100 tysięcy, więc 6 tysięcy a 100 tysięcy no to 6%, tak? To jest ogromna różnica. Aczkolwiek dopiero gdy Rosjanie wprowadzili czołg IS-2, to dopiero wtedy dawało to radzieckim czołgistom większe szanse w starciu z Panterami po prostu. Jeżeli dochodziło do pojedynku Pantery z Teciakiem czy coś takiego, to wynik był oczywisty. Następna sprawa i mówiłem też o tym troszeczkę w specjalu na 10 tysięcy subskrypcji o ISie 2. Pantera ważyła 45 ton, około 45 ton, czyli o 13 ton więcej niż, mniej więcej niż T-34 i Sherman. Można nawet powiedzieć, że Pantera powinna być uważana za czołg ciężki, bo właśnie IS-2 był klasyfikowany przez Sowietów jako czołg ciężki, a ważył 46 ton, więc tylko jedna tona różnicy. No ale tak jak mówię, Niemcy klasyfikowali Panterę jako czołg średni. No i tak, Pantera była produkowana w trzech wersjach, w wersji A, w wersji D i w wersji G. Najliczniej wyprodukowana była wersja G, która też oczywiście w grze się znajduje jak najbardziej. No i tak mówię, najliczniej produkowana wersja G od marca 1944 roku do stycznia 1945 wyprodukowano 3740 sztuk wersji G. Wadą pierwszych wersji, czyli wersji D, był zbyt słaby pancerz boczny oraz wadliwy układ sterowania żaluzjami w układzie wydechowym, co prowadziło do wielu awarii jednostki napędowej po prostu. W niedługim czasie pojawiła się nowa wersja, czyli wersja A, którą tutaj widzimy na ekranie, która okazała się oczywiście o wiele lepsza od swojej poprzedniczki w nowym pojeździe zamiast wysuwanego choćby MG34. Tutaj sobie popatrzymy. Popatrzcie, w Ausf.D Karabin z kadłuba wysuwali przez ten otwór, a tutaj w Panterze Ausf.A mamy już pełnoprawne jarzmo karabinu, kuliste jarzmo karabinu maszynowego. Mamy też inną wieżyczkę dowódcy troszeczkę, to też zostało przemodelowane przez Niemców. Jak widzicie tutaj ta wieżyczka dowódcy jest po prostu, wygląda jak kapsel, a tutaj już faktycznie jest ona zaokrąglona, może troszeczkę więcej odbić, więc nie jest źle. No i tak jak powiedziałem, po prostu Niemcy z bitwy pod Łukiem Kurskim wyciągnęli dużo wniosków i wprowadzili wiele modyfikacji w układzie jezdnym w jednostce napędowej, także wyeliminowali sporo wad, ale w Panterze A jeszcze tych wszystkich wad nie wyeliminowali. Dopiero w wersji G to wszystko naprawdę zaczęło ładnie współgrać ze sobą. Zostało oczywiście parę problemów, ponieważ na przykład trafienie w dolną część jarzma powodowało rykoszet w dach kadłuba, czyli tutaj wchodził strzał w dół, co oczywiście zawsze się źle kończy. Aby zapobiec rykoszetom w wersji Ausf.G jest to tutaj mniej zaokrąglone na dole, aż sobie ją wrzucimy do... Zrobimy sobie podgląd i jak widzicie, dół jarzma już nie jest zaokrąglony <laughs> w dół, tylko faktycznie jest on bardziej płaski, także to jest to jeden z powodów, dla których tą Panterę możecie znaleźć na battery ratingu 6.0, ale o niej się dokładnie nie będę wypowiadał, jak się spisuje w grze, bo po prostu nie wiem, nie mam jej zbadanej i tego nie robiłem, po prostu popędziłem dalej, jeżeli chodzi o badanie drzewka niemieckiego. I dwie ciekawe sprawy, na przykład w pierwszych dniach Powstania Warszawskiego oddziały Armii Krajowej zdobyły dwa czołgi typu Panther, którym przywrócono sprawność bojową i wcielono do służby. Pantera choćby o nazwie Magda, wsparta przez oddziały Batalionu Szturmowego Zośka, 5 sierpnia 1944 roku zdobyła i oswobodziła 348 żydowskich więźniów obozu koncentracyjnego przy ulicy Gęsistej. A po zakończeniu II wojny światowej około 50 czołgów typu Panther znalazło się na wyposażeniu armii francuskiej i te Pantery znalazły się w batalionie pancernym 503 regimentu stacjonującego w Mourmelon. Ja na pewno to źle wymawiam oczywiście. Do końca 1950 roku został ten regiment przezbrojony w 60 francuskich czołgów ARL-44 i co ciekawe ARL-ki 44 były wyposażone w silniki Maybach HL-230 właśnie z czołgów Panther. No i myślę, że z ciekawostek historycznych tyle. Dzisiaj nie będziemy jeździć wersją D, bo o tej mam już odcinek. A przejdziemy się wersją A, która uważam, że na battery ratingu 5.7 sieje prawdziwy pogrom. Jeżeli użyjecie jej z głową i jej silnych stron, to naprawdę będziecie mega dobrze kosić. Ale dobra, mniejsza z tym, przeskoczymy sobie do pierwszej rundy. Witam na mapie forsowanie Renu w trybie dominacji, gramy przeciwko Amerykanom, Brytyjczykom oraz Japończykom. Po naszej stronie Rosja, no cała reszta nacji w sumie. No i postaram się tutaj pojechać na prawą stronę punktu Bravo, na tą długą drogę w kwadratach G10 i w górę. No i stamtąd będziemy obserwować, jak rozwinie się sytuacja. Mam nadzieję zatrzymać wszystkich flankujących. Wygląda to, że gramy na dość przyjemnym battle ratingu, czyli 4757 M4 Tipo. Nie jestem pewny, szczerze mówiąc, ale chyba tak. Chyba jesteśmy na swoim battle ratingu, a wręcz na topce. Także odbijamy tutaj w prawo przy Bravo i zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. Także przeskoczymy sobie prosto do akcji.
Okej, widzieliśmy pierwszego przeciwnika, delikatny kąt na przedniej płycie. M18. Nie było czasu. Nie było czasu tego załatwić, żeby się zatrzymać odpowiednio. Także ruszymy na pierwszym biegu. Aj, za wysoko. O, popatrzcie, M18 <laughs> chyba tą, która mi uciekła, zniszczyłem kąt wieży i pancerza. Zniszczyłem za pomocą artylerii. Ale jaja. Spróbował mi rozwalić lufę, ale tylko na żółto ją mamy, można jeszcze strzelać z niej. Są dwie, więc jak wyjedzie jedna i ją rozwalę, to druga na pewno też wyskoczy. Spamem 18, mam nadzieję, że tylko że w plecy zaraz nie dostanę, ale plecy mi osłania jedna osoba. Za daleko. Dym. O Jezus! Jeszcze dwie. <laughs> Dobra, jedziemy. Robimy to na pancerz. Nawet widać tą dziurę w lufie. Nie przodem, nie przodem. O! Za bardzo się bujnął chyba. Zdążyliśmy go dorwać. Za bardzo się bujnął. O, bok, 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 bok. Wszystkie M18 muszą umrzeć, cholera. Okej. Co to za nami jedzie? IS-1. IS-1, dawaj. Uhuhuhu. Coś tam masz? Cofam, cofam. A chyba coś tam jest. Zrobimy tak, dla ISA 1. Zrzucimy tutaj dym. Po prawej stronie. I teraz tutaj, żeby tamten gościu mnie nie mógł zobaczyć. Tutaj szybko zakręcamy. Uhuhu. Zdecydowanie za blisko. Okay, i tutaj musimy skręcić w prawo. Sprawdzić teren.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Łoho. No, <laughs> nie zdążyłem nic zrobić, mogłem od razu wieżę obracać, próbowałem kadłubem zawracać. Cholera, ale 4 M18 zdjęliśmy, wiedziałem, że ktoś tutaj będzie czekał. Trudno, popatrzcie, nasi już im pod respa podjeżdżają z lewej strony. Jedziemy jeszcze raz tą panterą. Spieprzyłem totalnie sprawę tutaj, za szybko. Zawsze tam ktoś czeka, zawsze jak myślę, nie, niemożliwe, żeby tym razem ktoś tam był. Zawsze ktoś tam jest, zawsze jak sprawdzam, to nikogo tam nie ma. Więc zrobimy tak, zrzucimy tam artylerię. Zaznaczymy najpierw naszemu ISowi 1, że tam ma gościa.
Zrzucę tutaj artylerię. Tak, tu się dałem załatwić jak absolutny frajer, to jest odpowiednie słowo. Sfrajerzyłem tą sytuację. Ale już tam wracamy, żeby to naprawić. Czy IS-1 tam jeszcze stoi? Tak jest. Czyli nic za ISA 1 nie wyjechało, przynajmniej na razie. Coś do niego strzela, czy zdążymy mu pomóc? Niestety nie. Znowu będziemy walczyć na tej długiej drodze tutaj. Na to wygląda. Także ustawimy się do lewej strony i na spokojnie sobie dojedziemy do tej hałdy ziemi. Tutaj pod nie za dużym kątem. Tak powinno być ok. Nie powinni nas przebić przez bok w takiej sytuacji. Zobaczymy, co tu się z dymu wyłoni. Ok, na razie nic. Pozwolę sobie cofnąć. Tutaj sobie zrzucę jeden granat dymny. Jedziemy do przodu. Ktoś tam jest, ktoś tam czeka. Widziałem z wydechu wyziewy. Dobra, jedziemy tam. Na punkcie C wjechał jeden z naszych ciężkich czołgów, co tam mamy? Nawet nie wiem, szczerze mówiąc. KW1 chyba. O Jezus Maria. Ho, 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 ho. Zapatrzyłem się na... No, pancerz Pantery mnie uratował. O, popatrzcie, jedyne co straciłem, to straciłem działo nowego akurat. Pod tymi kątami nie powinno mnie... O nie. Dobra, akurat działo nowy przeładował. Skubaniec. Co to? Aha, jeszcze z przodu ktoś był. Okej. Pierścień wieży wykluczony. Czekamy na rozwój sytuacji, czy ktoś się tutaj wychyli, czy nie. I cofamy, cofamy, cofamy. Okej, stanę wycelowany w to miejsce i spróbuję się ponaprawiać. Zobaczymy. 25 sekund.
Fuh. Nie spodziewałem się, że ten Sherman mnie przebije. Chyba że to było tam jeszcze coś innego. Jest niewykluczone, chyba że to był Sherman Firefly w sumie. Nie zdążyłem się przyjrzeć. Sherman VC został zniszczony gdzieś tutaj. Gościu za mną umarł. Chyba, albo gdzieś już pojechał. Zaraz się wychylimy, rzucimy okiem na punkt C. Co tam się dzieje? Ktoś tutaj zrzuca dym. Dobra, mamy go. Mam wrażenie, że ktoś mnie będzie objeżdżać od tyłu. Przed siebie zrzucę dym. Tutaj i tutaj. I zawrócę. O Jezus Maria. Zdążyłem. Słuchawki mnie oszukały, nie od tyłu, tylko od lewej. I to był Sherman VC. Został mi jeden granat dymny. Przeładowanie teraz jest dramatyczne. Wrócimy tędy na punkt C. Stąd powinniśmy mieć ładny podgląd. I pod takim kątem wyjedziemy, żeby od razu pancerz ustawić odpowiednio. Niestety, zahaczyłem o ten wagon, cholera jasna. M36 tam jedzie. I on też zahaczył o ten wagon. <laughs> M10. A, tym tierze M10 w sumie też jest groźne. Okej. Tam na pewno mamy klienta. Ostatni granat dymny zużyję tutaj. I zawracam w tą stronę. Tak, żeby ustawić się do niego przodem. Poczekajmy, co to będzie. Uff. Są naprawdę na nas źli. M24. Okej. Więcej granatów nie mam. Teraz bomby na mnie spadną z P47. Czy już nie ma bomb, tylko rakiety miał. Nie, jeszcze nie wiadomo. Punkt C przejmują, akurat będziemy przeładowani. Sherman Jumbo zniszczony. I mnie tutaj nie było.
P47.
Und ausgerechnet Himmler!
Ajajaj, jednak stwierdził, że mnie rozwali kosztem swojego życia, czyli odwalił to po japońsku po prostu. Niestety pantery już nie mamy, możemy jeszcze troszeczkę z góry porozwalać parę czołgów z H219A7. Szkoda, ale tak ta gra działa, jeżeli jesteście super trudni do wyjęcia w którymś miejscu i po prostu napieprzacie na prawo i lewo, to niestety ktoś w końcu przyleci i zrzuci na was bomby razem ze swoim samolotem. Żeby nie chybić, po prostu wbije się w was albo zaraz obok was w ziemię i w momencie na sekundę przed uderzeniem w ziemię po prostu będzie chciał zrzucić te bomby. Zobaczymy, czy uda mi się zestrzelić ten samolot. Na radarze widzimy już jednego gościa na pewno. Nawet dwa samoloty już są. Okej, skręcimy za tym najpierw. Aj, za szybko klapę otwarłem. P40, P51. Niedobrze. Nie jestem zbyt dobrym strzelcem tych działek. Mamy jakieś trafienie. Troszeczkę przesadziłem to, jak widzicie. Teraz przyjdzie do walki kołowej i będzie po mnie. Chociaż... Raczej tak.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Być może zdążymy się wybronić na tyle długo. No niestety brakło. Na tyle długo, żeby jak 3 zdążył tutaj dolecieć. Czyżbyśmy mieli P51 w walce kołowej wyrobić? No popatrzcie, wyrobilibyśmy go. Może jest w stoku. Misja wygrana, 10 jednostek naziemnych zniszczonych. No i ta panterka pokazała, na co ją stać. Pierwszy dead, jak widzieliście, absolutnie z mojej winy. Jeżeli bym rozwalił tą kometę, jeżeli bym wiedział, że ona tam jest, tak jakby, a powinienem od razu założyć, że ona tam jest, to bez problemu bym ją rozwalił, zająłbym jej pozycję lub pojechałbym tam za ten wrak pantery, za którym stałem w drugiej rundzie, na drugim życiu. I stamtąd mógłbym bardzo ładnie bronić punktu C. Niestety musiałem tam dojechać z powrotem. Rozwaliłem 6 jednostek przeciwnika, ale no to było za mało. Niestety rozwalił nas gościu, który popełnił samobójstwo w samolocie, zrzucając na nas bomby, poświęcił swoje życie, żeby nas wyjąć. To jest niby niefajne, ale z drugiej strony pomyślcie o tym. Gościu poświęcił bardzo dużo punktów respa i koszty naprawy samolotu, sam się nimi obarcza, tylko po to, żeby wyjąć tą jedną osobę, żeby mieć pewność, że ją rozwali. No i szczerze mówiąc nie czuję się jakoś źle z tego powodu, a nawet troszeczkę mi to schlebia wręcz, że gościu stwierdził, że inaczej się mnie nie pozbędzie, jak tylko oddając swój samolot z bombami, po prostu życie za życie za Panterę z dwoma członkami załogi. Także myślę, że ode mnie tyle. Czołg, jak widzieliście, jak się spisuje, po prostu moim zdaniem na 5.7 jest miodny. Jak był na 6.0, troszeczkę było z nim ciężko, ale na 5.7 jest absolutnie on point, tak jak trzeba. Także dzięki za oglądanie, ode mnie tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Ich werde dominieren, von Aggression und Hass.